Chłopie!
To odleciało.
Manetka gazu odleciała.
No ładnie. Nie.
Siema, witam na kolejnym odcinku na moim kanale, w którym chciałbym wam pokazać jazdę rowerem z silnikiem spalinowym. Filmik był nagrywany w wakacje zeszłe, więc nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, jak to będzie wyglądało, ale i tak miłego oglądania. Jak coś, to jeszcze takich oficjalnych filmików typu, nie wiem, daily jeszcze nie będzie, bo kupiłem sobie Kukirina G4, ma mi przyjść po świętach około i po prostu nie mam teraz jak nagrywać, bo GoPro jest popsute. No to tak, wybaczcie mi, miłego oglądania, siema.
Dawaj.
Tutaj oporowe jeżdżenie z Adamem.
Elegancki rower z silnikiem 80 cm.
O, Kamikaze K1.
Na docierce, więc nie można. To jest Kamikaze K1, a tu jest ten jakiś tam rower z silnikiem.
Silnikiem 80.
No to tak, ja wciskam sprzęgło i lecimy powolutku. O kurde, moc. Amortyzacji brak! Ale tak jest fajnie! O chłopie. Strzeliłem ze sprzęgiełka, on tam. Jedziesz czy jak? Dawaj sobie tam do góry jeszcze podjedziemy. Ile ma kresek?
Co?
Ile ma kresek?
Co?
Ile ma kresek?
Dwie.
No to dobra. Pojedziemy tam do góry?
No dobra.
Dobra, i se kółko takie zrobimy.
No. Ej, tylko ogólnie jak są ludzie, to wyłączaj, nie?
No luz, luz.
Oporowe jeżdżenie.
Oporowe jeżdżenie, elegancko. Oporowo, chłopie.
Chyba, nie?
Tak, no. To jest... Łe, zgas, poczekaj.
O chłopie! Oporowe jeżdżenie. No, oporowe jeżdżenie. W lusterku.
Jeżdżenie part 2.
Jeżdżenie part 2. Lecimy. Full do... Jeszcze na to. Tam jedzie, nie? Ale nie wiem, czy jedzie. Czy Dominik jedzie, czy nie, ale jest elegancka maszyna, nie? Luks! Lecimy! Ej! A jak zgasić? Że jak... A jak ty ten silnik chcesz zgasić? Jak ty to zgaszasz?
Mogę z drifta?
Kamikadze?
No.
Dobra. A jak ty to zgaszasz, tylko mi powiedz.
Wciśnij sprzęgło i tamten przycisk.
No. W sensie sprzęgło i przycisk.
Tak. I potem jak ci zgaśnie, to nie naciskaj sprzęgła. W sensie nie puszczaj sprzęgła, bo odpali od razu. Chyba że się zatrzymiesz, nie?
Aha, dobra, czyli ja sobie przetestuję, poczekaj.
No. Będę powoli kamikaze.
Luz, luz.
Łe, żgasz, żgasz.
No nie, bo to musisz go włączyć.
Jedziemy na tym, na rowerku. Wo, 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 wo. A ty mów, że hamujesz. Ile jedziesz? Co? Poczekaj. Poczekaj, bo zgasł.
Teraz 1,7, ej, ale tu przy cmentarzu i tak wiesz.
Tak delikatnie, nie?
Albo najlepiej zgaś, jakbyś mógł, nie?
Dobra.
Tylko... <laughs>
A, dobra, jedziesz. Ile kresek? Jedna? Jedna?
Ale co mówi?
Jedna kreska czy ile?
No cały czas jest jedna. Długo się trzyma jedna.
No, dobra. A poczekaj. A weź byś mnie jakby nagrał na moim telefonie, jak se jadę?
No dobra.
Dobra, to masz, poczekaj.
Tylko wiesz, ja tak średnio nagrywam.
No po prostu tak trzyma, łaczek. Podwędziłem się.
Czekaj.
Kuźwa się zwędziłem nim. Nim, nie? Sim, ej, to jest jakby troszkę gorsza, ale jest, poczekaj. Wyłącz nagrywanie.
Oporowe naprawianie rowera. Coś tu odleciało.
Manetka gazu odleciała.
No właśnie. Nie wiem, jakieś gówno.
Tylko no potrzeba klucza, ale my to skleimy. My jesteśmy Sigma.
My mechaniki.
My mechanicy jesteśmy.
Mekaniki.
Mechanik.
Mekanik chyba.
Idzie czy nie?
Kurwa. Ja kurde. No nie, no ej, co za gówno ty. Ej, sorry.
No. Czekaj, ja może do domu po klucz pójdę.
Nie, nie, to jest nie da.
A to odkręci, jak gaz pójdzie, to jedzie w ogóle bez tego, czy nie?
No tak nie. Chyba nie. Dobra.
Przykręciło się, pokaż.
Dokręć, jak coś.
Wibrat. Weź, poczekaj. Ja tu zawsze sprzęgło wciskam z przyzwyczajenia.
Ty. No. Oporowe naprawianie prawie zakończone sukcesem. Trzeba jeszcze dokręcić.
Jest git. <laughs> Co to jest?
Oporowy dzięcioł.
<laughs> O, dzięcioł. Dobra, dawaj. Lecimy tam i tam i tam. Czy tutaj chcesz, bo tu piasek jest.
Nie wiem, do ciebie do domu, ale tu jest bliżej?
No tam po prostu pojedziesz prosto, więc... Jak jedziemy?
A, czyli nie wjedziemy do ciebie do domu?
Wjedziemy, to tam mój dom jest tam dosłownie. Tam jak jest ten garaż ostatni.
A da się tam wjechać jakoś?
Da. Tylko nie wiem, czy kamikaze... Nie, dobra, sprawdzimy.
Nie, ale ogólnie ten... Ale jest najbliższa droga tam?
Tak, ale nie wiem, czy się kamikaze nie zakopie. Bo raz mi się tam zakopała.
To w razie czego będę prowadził chyba.
Dobra, to jak jedziemy? Tu czy tam? Tu czy po prostu objeżdżamy?
Chyba objeżdżamy.
Objeżdżamy. To jest oporowo, chłopie, to jest opór jak nic.
Ja bym pojechał oporowo, ale trochę szkoda kamikadze, nie?
Ej, mordeczko, nie rób mi tak.
O, poszło. Ile jedziemy?
Co?
Ile jedziemy?
12.
Aha. O kurde mol. Tam mu damy potem. On tu podjedzie. No. Tam jest. Podpedałujemy troszeczkę. I tam sobie podjedziemy i tam potem podjedziemy pod górę. Jedziemy, jedziemy.
Nie, nie jedziemy.
Co?
Wiesz czemu?
Czemu?
Chłopie, kamikaze ma 0 kresek. No, pół.
Jedziemy tam? Jedziemy tam, nie?
No i do domu ją odprowadzimy ci.
No i sobie, dobra.
Ja już chyba też będę leciał, bo trochę głodny jestem.
Trochę słabo, no dobra.
No dobra, w sensie.
Ja ci mogę coś dać, jak chcesz. Ja mam.